Ja jestem Pan, Twój Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Najwyższy z najwyższych zdecydowanie i na samym początku swoich przykazań oświadcza, jakiej relacji oczekuje. Od wieków ludzie czcili różne bożki. Do dzisiaj wiele religii czci różne dziwne rzeczy. Jedni smoka, drudzy krowę, inni słonia, a jeszcze inni Pachamamę czy też popularną w wielu krajach Bozie. To obiekty kultów, które są płaskie i nieaktywne. Kilka pokoleń wcześniej czczono upadłe anioły, które dla ludzi wydawały się bogami, istotami bardziej rozwiniętymi. Różne społeczności układały się z różnymi bytami, stąd inne nazwy czy imiona tych samych bytów. Byli bogowie Egiptu, bogowie rzymscy, bogowie greccy i zależnie od czasów różni bogowie słońca, deszczu, śmierci, płodności, dnia i nocy. Tyle bożków, ile cudów pokazali ludziom. Od początku to te same upadłe anioły, które zostały wygnane z Królestwa Ojca Najwyższego w wyniku buntu, który jest tematem na osobny film. Od czasów Jezusa Chrystusa te upadłe anioły mają stanowcze ograniczenia, nie mogą objawiać się ludziom, a ci zamienili ich na bożków nieaktywnych, jednakże dalej pozostają bożkiem. Najwyższy z najwyższych przez wieki chronił i prowadził swój wybrany naród, który wiele razy zdradzał Najwyższego, czcząc bożków innych narodów i odwracając się od swojego prawdziwego Najwyższego Boga. Jego wyższość widać po czynach, kiedy wybaczał im swoje zdradliwe zachowania, przyjmując ich wielokrotnie pod swoją opiekę i nieprzewyższoną potęgę, wielokrotnie pokazaną podczas wielu sytuacji, w których prowadził ich silnym ramieniem. Poprzez tę sytuację można zrozumieć, że będąc w relacji z Najwyższym, można na Niego liczyć. Jest wierny i niezawodny, zawsze dotrzymuje słowa i wywiązuje się z obietnic. Zatem nic dziwnego, że oczekuje wzajemnej wdzięczności i wierności. Relacja z Najwyższym jest to coś najlepszego dla człowieka i każdy, kto taką relację nawiąże, szybko zrozumie to przykazanie jeszcze głębiej. W tej relacji nie ma miejsca na żadnych bożków i żadnych podrabiańców. Życzę wam poznania takiej miłości i tego bezpieczeństwa, które wiąże się z bycia godnym i miłym w oczach Najwyższego Ojca, naszego Stwórcy. Zawarte w tym jednym zdaniu słowa mają wielkie znaczenie. Najwyższy wie wtedy dokładnie, jest dla ciebie jedynym i nie dopuści, żebyś poczuł się inaczej, jeżeli będzie widział szczere uwielbienie, posłuszeństwo i sprawiedliwość z miłosierdziem. Zachęcam wszystkich do zapoznawania się z Pismem Świętym. Zawarta tam wiedza i mądrość może w tych czasach okazać się cenniejsza niż zapas wody i konserwy w piwnicy. Zdecydowanie już pora opamiętać się i powrócić do źródła, bo świat nie będzie łaskawy w czasie swojego końca. Ktokolwiek, gdziekolwiek miałby zrobić coś mądrego, to bez wątpliwości powiem mu, nawróć się do najwyższego Boga.